Odsuń się.
No i ty to nazywasz autem terenowym. Dobra. To mówisz, oj, oj.
Cześć kochani, z tej strony Snabi i jest ze mną dzisiaj oczywiście gościnnie Karmiel, który właśnie stoi teraz za mną, dokładnie.
Siemano.
No i dzisiaj kolejny odcinek z serii Czy wjedzie na Mount Chiliad? W dzisiejszym odcinku mamy dwa suwy bardzo podobnej klasy i jeden to Mamut Patriot, którym będę kierował oczywiście ja, a drugie to Karin BJXL, którym będzie kierował Karmiel. Także ja was zapraszam, nie zwycięzca, ja was zapraszam do odcinka.
Czyli zwycięzca.
<laughs>
<laughs>
Dobra.
Tu masz auto, które dzisiaj wygra. Tutaj.
Tak, tak.
Twój może i wygląda na offroadowy, ale to jest syf.
Dobra, dobra. Zobaczymy, który jest lepszy. I zobaczymy, który faktycznie wjedzie na Chiliad.
<laughs> Oczywiście, że BJ.
Masz, patrz.
No dobra. O, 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 o.
Pierwsza przeszkoda za nami. Pierwsza przeszkoda za nami. Proszę, pokaż, co potrafisz. Oj, oj!
Patrz, co oj, co oj.
Oj!
Patrz, ja jadę przodem, odsuń się, odsuń się, chłopie.
Oj, ledwo, ledwo. Dobra. No proszę, proszę.
Patrz, patrz na to.
No, patrz na to.
Pamiętaj, że na przeszkody wjeżdżamy bez przyspieszania. Nie ma rozpędu, wjeżdżamy powoli.
Dobra.
I uwaga, zaczyna się pierwsza przeszkoda. Miej na uwadze, co robię, bo inaczej nie wiedziesz.
To nie jest. To nie jest. Chłopie.
Zobacz, patrz, powolutku, ciach, kontrola trakcji włączona.
Oj, oj, tu zakopciłeś.
Zobacz, patrz, kontrola trakcji, ciach.
Czy ja czuję diesla?
Nie, to sprzęgło.
Zobacz, kontrola trakcji. Ciach.
Jadę manualem, <laughs> jadę manualem. BJ ma tylko manualną skrzynię.
Bieda.
Nie jest biedny, nie jest.
Jest, jest.
Nie, to jest dobry samochód. To jest dobre autko. Twój Patriot to jakiś ścierwo.
Wcale nie.
Zobacz, patrz, boom, patrz. Maksimum on.
No ale czemu ty w ogóle taką lekką trasą sobie wjeżdżasz?
4x4. To tu nie ma innej.
Jest.
To jest inna trasa?
No chodź, chodź, chodź.
No pokaż, pokaż, pokaż mi, pokaż.
Bo ja widzę, że ty już tu na łatwiznę, tutaj szybki taki jesteś najlepszy.
Ja chyba nie zauważyłem. Ta kontrola trakcji mi zawiodła, wiesz?
Tu sobie pojechał.
Tak się zagapiłem się.
Tu jest trudniejsza trasa. Tędy.
A, to jest łatwiejsza.
Zapraszam. <laughs>
Patrz, patrz na to. <laughs> Ciach, dyferencjał zablokowany. Patrz.
Lepiej odblokuj. Oj!
Dobra, odblokowuję dyferencjał.
<laughs>
<laughs> Odblokowuję dyferencjał. Patrz. Dyferencjał odblokowany. Czmyk. Proszę bardzo.
Ciężko, ciężko, ciężko.
Nie, nie było ciężko. Po prostu niepotrzebnie blokowałem dyferencjał. Pokaż, popisz się, popisz się.
Zobacz.
Ups, oj, ledwo, ledwo.
Nie ma ups, nie ma ups. Tu nie było żadnego ups.
Ledwo.
Nie, jedź, bo widzę, że...
Prawie ci się nie udało.
Jedź, bo widzę, że się zakopałeś.
Nie zakopałem się, nic mi nie jest. Opony nowe, offroadowe. Manualna skrzynia. Mam w sumie dwie manualne, bo jest typowo offroadowa i normalna. Czekaj, czekaj, czekaj. To gdzieś tu jest chyba ten drugi wjazd, nie?
No tak, tak.
Tu z prawej strony.
Tu po prawej stronie.
Dobra, pana to.
No popisz się.
Pana to. Ciach ręczny, jedynka. Blokujemy dyferencjał.
Oj. Oj, oj!
Boom, roasted.
No, ciężko było.
<laughs> Nie było ciężko, było idealnie. Bez zająknięcia.
Dobrze, patrz teraz, a nie. Bez zająknięcia.
No, no. O, o, oj, oj, oj!
Chłopie, lajtowo.
Mało nie patrz, mało nie spadłeś. Chłopie, mało nie zleciałeś.
Lajtowo.
To jest według ciebie lightowo.
Oczywiście.
Pa, dyferencjał blok, pa. Na spokojnie, zobacz.
Co ty masz z tym dyferencjałem? Zepsuł się?
No bo, nie, ja muszę go blokować, wiesz, bo inaczej się nie da.
Czyli się zepsuł?
Nie, nie zepsuł się.
No powinien sam się blokować. O, tak.
Nie, co tak, co tak.
No jedź, jedź.
To tu jest ta najważniejsza trasa.
No, zapraszam.
Patrz.
Oj!
O!
<laughs> Ojej!
Nic mi nie jest. Czekaj, bo to chyba za niskie zawieszenie, wiesz?
Proszę, proszę.
O, u, u.
Ojej.
Puczmyk.
Ojej.
Dobra, dobra, no pokaż.
Proszę bardzo.
Proszę, no.
Dziecko.
No. Oj. <laughs>
Aj, zsunąłem się, bo niepotrzebnie wyłączałem dyferencjał.
Jakby... Aha. Jakby to powiedzieć, ups. Oj, czy się... Chyba się nie udało, co?
Oj!
No, chyba...
Nie, nie, wszystko jest okej.
O, lampa rozbita.
Nie.
<laughs> Nie. No dawaj, jedź.
Aj!
Ty się tam nie rzucaj, po prostu jedź.
Ty się tam nie rzucaj.
Co to za rozpędy? Co to ma być?
<laughs> Nie, zatrzymałem się właśnie, proszę bardzo.
<laughs>
Kulturka.
No i właśnie, i to jest właśnie ten problem.
Aj, bo najechałem na kamień.
<laughs> I to jest właśnie ten problem. Tam nie ma kamieni, nie bój się.
<laughs>
<laughs>
Są kamienie.
Nie.
Ja widzę.
Nie, nie, nie możesz tam widzieć kamieni, bo ich nie ma. Dobra, odsuń się. Odsuń się, bo to nie ma sensu.
<laughs>
<laughs> Do widzenia.
Ojej! Nie, spokojnie, to specjalnie.
Aha.
No proszę.
Patrz.
No ja patrzę.
Aaaa!
<laughs>
<laughs>
Dziecko drogie, weź tą Dacią, jedź stąd.
Co ty mi tu z dziećmi, chłopie, co ty? Patrz.
Oj, oj, no.
Czekaj, bo muszę zawrócić.
Masz zepsuty dyferencjał.
Nie, nie, <laughs> skrzynia nie działa jak powinna. Kontrola trakcji też się chyba zepsuła, wiesz? Komputer się przepalił.
Takie auto.
Patrz, zobacz. Musimy tu wziąć delikatny rozpęd, bo inaczej się nie da.
Zaprezentuj.
Patrz. Dobra.
Odsuń się.
<laughs> Odsuń się.
No odsuń się!
Dobra. No czekaj, co robisz? Dobra, no <laughs> pokaż. Pokaż. I to jest według ciebie auto terenowe.
Aj, no bo się poślizgnąłem.
Oj, oj, oj.
Oj!
Do widzenia.
Odsuń się.
No i ty to nazywasz autem terenowym.
Dobra. To mówisz, oj, oj. To mówisz, że nic z tego.
Nie, spokojnie, zobacz.
Dobra, dobra, patrz na to.
Kontrolka, pyk.
Tu gdzie stoisz i tak już tu nie wiedziesz, patrz.
Kurczę, kontrolka trakcji się zepsuła. <laughs> Dobra, to nie ma sensu, twój samochód nie podjedzie. Mój by podjechał, ale nie będę cię zawstydzał. Jedziemy normalną trasą.
To czemu nie wjechał? <laughs>
Nie, bo wiesz co, wyłączałem trakcję. Niepotrzebnie.
I tak ci nie wierzę, ale niech ci będzie. Dobra, pana to.
Patrz.
Tak każdy może.
Nalajcie.
No to patrz na to.
<laughs>
Patrz, tak też mogę, widzisz?
Ej, tędy, tędy.
Co ty sobie myślisz? Czekaj.
Zapraszam, bo już się ciemno robi.
Patrz, offroadowe zawieszenie. Patrz, offroadowe zawieszenie. Ciach. Pa. Oj, chyba zawieszeniem zahaczyłem.
Żegnamy.
Dobra, jest git. Dobra, włącz długie. O chłopie, dobra. To będzie stop, będzie stop. I teraz patrz, pa to, patrz.
No.
Blokowanie dyferencjału. Pa.
Dobra!
Ciach!
Złom.
Chłopie, nalajcie.
Proszę bardzo. Tutaj stop. Bez blokowania dyferencjału, bo sam się blokuje.
Słabiutko, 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 ledwo.
Mój dyferencjał sam się blokuje.
On się nie blokuje sam, żaden się nie blokuje sam. Chyba że masz zepsute auto.
Twoje jest zepsute.
Moje nie jest zepsute.
Jest.
Czekaj, gdzie tu jest jakaś... Ej, gdzie się rozpędzasz?
Nie omijaj.
Gdzie się rozpędzasz?
Nie omijaj.
Ja nie omijam. Nie, mało by mi nie wjechałeś. Pa na to.
Nie omijaj trudnych tras.
Patrz na to, zobacz. Chłopie, tutaj na jedyneczce. Czekaj, bo już 20 jadę, piątka. <laughs> Patrz, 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 patrz. Przez krzaczek. Ciach. Lakier zarysowany, ale to nic.
Oj, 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 oj. Widzę, że coś nie idzie.
Nie, to oj. Ale co oj?
Zobacz, to nalajcie.
Trochę mi zderzaczek. O, oj, oj, oj.
Nalajcie.
O, kiepściutko, kiepściutko. Co mi trąbisz?
Bo stoisz.
Pa na to, pa to, pa to. Pa.
Oj, oj.
Pa.
Oj, oj.
Co oj? Chłopie, pa na to. Widziałeś to?
Nie.
Ponoć żadno auto tak nie potrafi, tylko BJ.
No nie wiem.
O, dziurka, szmyk, szmyk.
Dziurka fest.
Pa na to. Gdzie my w ogóle jesteśmy? Jesteśmy gdzieś chyba w połowie drogi. Dopiero. O Jezus, dobra, jest git.
O właśnie, widzę, że tutaj zawieszenie skacze jak kangur.
Nie, nie skaczę. Przestań trąbić.
Nie zatrzymuj się. Tu trzeba powoli, człowieku.
Bo widzę, że sobie nie radzisz, muszę na ciebie poczekać. Już? Poradziłeś sobie?
Chłopie, ale ty urywasz tłumiki.
Nie, nie chciałem nie rób. Patrz, patrz. Ha, twój patriot tak nie zrobi. Mówiłem, a, zrobił.
Chłopie.
No dobra, okej. Testki klasy.
Proszę bardzo.
Mój przed easy, easy, chłopie, bez problemu. Zobaczymy, czy się nie wywrócisz. <laughs> Uwaga, czy będą drzwi do robienia?
Oj.
<laughs> Oj, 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 oj.
Człowieku.
Ledwo, ledwo.
Oj!
Czekaj, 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 czekaj. Co się pchasz?
Co się dzieje z twoją kontrolą trakcji? Ole zapieprzył!
Oj! Easy, chłopie. Easy.
Ja z miejsca patrz.
Ja włączyłem po prostu tryb sport i mam zawieszenie obniżone, wiesz?
To podnieś.
Nie, nie. Właśnie nie. Dobra, chyba bliżej jak połowa, co? Offroad?
Nie wiem, ale ten twój samochód jeździ jak skuter.
Nie, nieprawda, jeździłem lepiej niż twój Patriot.
Nie.
Patrz. I teraz patrz. Challenge, bo nie możesz jechać normalnie szlakiem, tylko musisz tu offroadem i pokażesz, że twoje auto się nie ześlizgnie. Patrz. Bo to nie będzie miało sensu, wiesz. Skuter to skuter, ale jak już masz tutaj patriocika, znaczy patrszrocika, bo patrszrotem to nie da się jeździć.
Zobacz. Ty masz szrocika. Ty masz szrota.
Nie, nie, mam szrota. Opie, na easy. Patrz, nawet tu ci pokażę. Trochę ślisko, bo pada.
Popisuła musi być.
To?
No ty, przecież twój BJ w takich ciężkich warunkach nie daje rady.
Nie, ja się nie wpisuję.
No ale jak już są takie warunki umiarkowane, no to oczywiście trzeba pokazać.
Patrz. Nie, ja wcale nie muszę pokazywać. Każdy, kto ma BJ, ten wie. Oj.
O, zobacz, zobacz, zobacz. Ale żeś zakopcił, człowieku, to diesel?
Bo błoto, błoto jest. Jest błoto. To jest diesel.
Widzę.
Ale jest błoto. Pana to. Zobacz, zobacz, zobacz. Na lajcie, chłopie. Oj.
Ja, nalajcie.
Patrz. Czmyk. Jestem, chłopie. I za chwileczkę ostateczny test. Jump squat. Uwaga. Co robisz? Po co trąbisz? Jest.
<laughs> Jezusie.
Jestem. Oj.
Oj. <laughs>
To mówisz, że się nie da?
Da się, da się. Aj, kurczę.
No to mówisz, że już tu nie wiedziesz.
Jadę.
Gdzie ty jesteś? <laughs> A jesteś tutaj.
Dobra, parkuj tego złoma. O, właśnie tak się parkuje BJ'a. Jak dacie.
Nie, nie. Przypadkiem to było. Za dużo koni mechanicznych było aż 110.
Dobra, dobra.
Jest. I to jest prawdziwe auto terenowe.
No dobrze, kochani. No i teraz czas na werdykt. Oczywiście Patriot spisał się rewelacyjnie, praktycznie 4 razy lepiej niż BJ.
No i po co tak gadasz?
Bo BJ po prostu sobie nie radził w terenie, jego dyferencjał jest zepsuty.
Radził sobie lepiej, poradził sobie lepiej niż Patriot.
Dyferencjał BJ'a jest zepsuty i ma manualną skrzynię biegów. Także spisujemy...
Czyli decyzja jest jednogłośna. Wygrał BJ.
Czyli spisujemy BJ'a na straty. W takim wypadku niestety, ale Karmiel będzie musiał skoczyć nim z urwiska.
<laughs> Dobra, trochę przesadzasz, ale niech będzie.
Dobrze, kochani, oczywiście z tym skakaniem BJ-em był żart, nie będziemy go już aż tak katować i tak go trochę zoraliśmy, wiadomo. Wygrał Mamut Patriot, bo samochód jest 4 razy lepszy od BJ'a i...
4, bez przesady.
Uważaj, co mówisz.
Nie jest 4 razy lepszy. Nie jest nawet pół razy lepsza.
Nie no, faktycznie jest 5 razy lepszy. A ja chciałem wam bardzo podziękować za obejrzenie odcinka i jeśli wam się odcinek spodobał, zostawcie lajka i zasubskrybujcie nasz kanał. Dzięki jeszcze raz i trzymajcie się.